Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie 1 września w poniedziałek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki właśnie nasz czas dla duszy z poranną kawkę. Kto ma kawkę i pije ze mną dzisiaj kawkę? Powiedzcie mi. Kochani, dzisiaj będzie krótko. Dziękuję Wam z całego serca za wszystko. Za każde buy coffee, za każde wsparcie, za każdy komentarz, za wszystko. Bo to dzięki Wam rozwijam się ja i rozwija się mój kanał. Dziękuję Wam, naprawdę. Moi kochani, a teraz tak. Zobaczcie na swoje myśli. Kiedy nasze myśli krążą wkoło negatywnych rzeczy, przyciągamy negatywne rzeczy. Kiedy nasze myśli krążą wkoło pozytywnych rzeczy, przyciągamy pozytywne rzeczy. Ale teraz przyznajcie się, kto ma w sobie coś takiego, że mówi o sobie źle. I na przykład, ja się do niczego nie nadaję. No kto ma coś takiego? Napiszcie w komentarzu, czy macie chociaż taką jedną rzecz, gdzie mówicie o sobie źle. Albo kurczę, ktoś mi znowu coś sprzątnął sprzed nosa. Zawsze tak jest. Ja to nie mam w życiu szczęścia. Inni to szczęście mają, ale ja tego szczęścia to w życiu nie mam. Przyznajcie się, pomyślcie, kto tak mówi. A tam ja mam takie nogi, bo moja cała rodzina to genetyczne. To u mnie to wszyscy tak mają w rodzinie. Nie, ja to nie, ja to tego mieć nie będę, no nie, no gdzie? Nie, no to ja nie. Przyznajcie się, kto tak o sobie mówi, kto tak o sobie myśli? Napiszcie, nie musicie pisać, co mówicie. Powiem Wam tak. U mnie w głowie było zakorzenione, ja to głupia jestem. Bardzo długo, słuchajcie. Bardzo mocno to wyrzuciło ileś lat temu, już teraz nie pamiętam, kiedy z Małgosią Kwietniewską miałam nagrać, zrobić live'a. I wyszło do mnie, przyszło do mnie, skąd to przyszło. Ja, słuchajcie, miałam tam taki stres, że ja byłam na lekach uspokajających. Tak, wzięłam sobie ziołowe leki uspokajające. Mało tego, mój stres był taki duży, że przecież sprzęt wywalał. Zanim się połączyłyśmy jeszcze na żywo, to moja energia po prostu rozłączała sprzęt. To było nie do opisania, ale był taki u mnie stres. I ten stres trochę też został do tej pory, chociaż bardzo z tym pracuję. Naprawdę, pracuję z tym właśnie, z tym takim przeświadczeniem, a ty głupia jesteś, nic nie wiesz, co ty gadasz, głupoty gadasz. Poszło to z dzieciństwa.
Poszło to z dzieciństwa. Do tej pory mi się czasami to dostaje. Ale kiedy zmienicie myślenie, że to nie jest moje, to ktoś o mnie sobie tak myśli, albo no nikt nie jest głupi. Każdy ma taką wiedzę, na ile jest gotowy. Jeżeli zaczniecie do siebie mówić, dostaję najlepsze zlecenia. Wszystko, czego się nie dotknę, zamieniam w złoto. Może ten dotyk Midasa to nie za dobra rzecz, ale wszystko mi się udaje. Wszystko mi wychodzi. Anioły, mistrzowie, moi kochani przewodnicy, pomóżcie mi, że wszystko, co dotykam, wychodzi. Myśl o sobie dobrze. Wszystkie myśli, które gdzieś tam ci przychodzą do głowy, a ty tam się do niczego nie nadajesz, a ty tam to, a ty tam siamto, przetransformujcie to w coś. Nie odrzucajcie, bo jak odrzucicie, to i tak do was przyjdzie. Zamieńcie to po prostu na kwiatki, posadźcie tu sobie w doniczce albo na łące gdzieś, niech te kwiatki sobie rosną. Jest dobro zrobione, jest dobro zrobione. Anioły was poprowadzą. Mistrzowie z Kronik Akaszy poprowadzą was. To są wasi opiekunowie. Poproście anioły. Anioły, proszę, pomóżcie mi dobrze myśleć o sobie. I wiecie, kiedy naprawdę zaczynamy dobrze o sobie myśleć, kiedy budzimy się rano, budzimy się z myślą, kurczę, no znowu mam dzień, hurra! Nareszcie mogę doświadczyć znowu nowego dnia, wyspałam się. Kiedy idąc spać, idziemy spać z wdzięcznością, z miłością, to mamy wtedy też lekkie sny. I nasze życie, kochani, odmienia się. Naprawdę odmienia się na lekkie, na cudowne. Kiedy przyjdą jakieś tam chmurki, to my potrafimy rozłożyć parasol nad sobą. Taki ochronny parasol. Aniołowie go trzymają. Idziemy przez ten deszcz, ale już nie mokniemy tak jak kiedyś. Ale to pięknie przyszło. No dobrze, moi kochani, miało być krótko, to będzie krótko. Pamiętajcie, mówcie o sobie dobrze. Budźcie się z wdzięcznością i chodźcie spać z wdzięcznością. Na moim kanale, wiecie, na moim kanale są skarby, naprawdę. Poświęciłam temu kupę czasu i naprawdę są skarby. Jest wyzwanie wdzięczność, klucz do magicznego życia. Kto nie zrobił, to kochani polecam. Naprawdę. Pokażę Wam, jak żyć w wdzięczności. Nauczę Was. To wyzwanie trwa 28 dni. I też jest ważne, wiecie, żeby zrobić to wyzwanie tak, jak Pan Bóg przykazał.
Dlaczego? Dlatego, że 21 dni to jest taki minimalny okres, gdzie człowiek nabiera zdrowych nawyków. I czynność powtarzana przez 21 dni nieprzerwalnie, czyli nie możemy przerwać ani dnia, nie możemy. Codziennie, codziennie trzeba to zrobić, to wtedy to będzie już nawyk dla naszego umysłu. A my jako ludzie, słuchajcie, kochamy nawyki. Kochamy. Która jest godzina? No to jeszcze minutę mogę do Was pogadać i kartę wyciągnąć. Więc jak zrobimy sobie tą wdzięczność, to my będziemy mieli tą wdzięczność taką z siebie już naturalną po jakimś czasie. Nie, że my będziemy sobie o wdzięczności przypominać, biorąc zeszyt do ręki. Wtedy to już będziemy czuć taką wdzięczność, że będziemy ryczeć. Ta wdzięczność w nas będzie taka jak oddech. Będziemy oddychać wdzięcznością. I nie będziemy wtedy źle o sobie myśleć, bo my nie będziemy mieli czasu. Bo będzie tyle rzeczy do podziękowania za to, co my mamy, za to, co potrafimy, za to, co w środku posiadamy, że to nidy rydy. Nie znajdziemy nawet chwili na jakieś narzekanie na siebie. I od dzisiaj mówimy o sobie dobrze. Wszystko, czego się dotknę, wszystko wychodzi. Mam najlepsze zlecenia, mam najlepszą pracę. Moja rodzina mnie wspiera. Moje ciało jest idealne, takie jakie jest, bo takie sobie wybrała moja dusza. Ludzie wkoło, którzy mnie otaczają, dokładnie są tacy, jaka ja jestem. Idealni. Tacy, jacy mają być dla mnie na ten moment. I zobaczycie, że to się wszystko pozmienia. Mam cudowną rodzinę, mam cudowne dzieci, mam cudowne wnuki, mam cudowną pracę. Dobra. To jaką tu kartę wyciągnąć? A weźmy sobie, to się do mnie uśmiecha. Te karty się do mnie uśmiechają. Wiecie co, coraz dużo zapytań dostaję o karty i chyba zrobię takie nagranko, tylko kiedy ja to zrobię? No kiedy ja to zrobię? Kochani, popisałam maila już do wszystkich osób. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli do kogoś nie napisałam maila, to proszę przypomnijcie się mi. Mógł mi gdzieś uciec. Staram się zawsze oznaczyć gwiazdką, zapisać i wracać do tych maili. Ale kochani, no widzicie, i mgła mózgowa. <laughs> Mgła mózgowa. I No właśnie, jeżeli się do kogoś nie odezwałam, to proszę przyślijcie. Jeszcze jedna rzecz. Analiza już od tego miesiąca. Znaczy się wszystkie osoby, które się zgłosiły w sierpniu, jeszcze analiza za 50 zł. Analiza od tego miesiąca już 70 zł. Ale też, kochani, do analizy potrzebuję Wasze zdjęcie. Od razu przysyłajcie maila ze swoimi zdjęciami, tak żebym widziała Wasze oczy i kawałek przestrzeni nad głową. Jak wykonuję analizę, to jeszcze Wam. Ups. Analizę wykonuję, to jest skala. To jest skala diagramowa od 0 do 100. To jest wahadło. To jest wahadło. I za pomocą tego wahadła i tej skali, patrząc na Wasze zdjęcie, czując Waszą energię, wykonuję analizę czakr. Patrzę, w jakim stopniu są otwarte, porównuję to do skali Hawkinsa i za pomocą skali Hawkinsa, za pomocą mojej wiedzy czakralnej, za pomocą notatek robię opis. Ten opis jest na 6 stron z zaleceniami, jak pracować z daną czakrą. Wiecie, te zalecenia, one są bardzo podobne, bo przy czakrach nie można za dużo wymyśleć, tak? Tam za dużo wymyśleć nie można przy takiej analizie. Musiałabym Was poznać, ewentualnie zobaczyć, jak się zachowacie. No ale ja wtedy to bym musiała dużo, dużo więcej czasu temu poświęcić. To nie byłoby takie już hop-siup. No dobra, to też nie jest hop-siup, bo to jest bardzo poważna sprawa, ta analiza. Także jeżeli komuś nie odpisałam na maila, to bardzo proszę napiszcie do mnie, żeby mi ten mail gdzieś do góry wyskoczył. Jeżeli chcecie taką analizę, to proszę Was, piszcie. Mail jest zawsze podany, no w 90% podany pod opisem filmu. czasdladuszy@gmail.com. Tam jest tak napisane kontakt do mnie i tym mailem się do mnie kontaktujcie. A teraz karta. Karta, która nam na dzisiaj wypadła, to teraźniejszość. Czekanie ma swój koniec. No dokładnie, my na nic nie czekajmy. Po co czekać? Wszystko już mamy, to co mamy w danym momencie mieć. A jak na coś czekamy, to wysyłamy energię, że tego nie mamy, bo na to czekamy. Teraźniejszość. Znaczenie karty. Może teraz sobie myślisz, całe szczęście. Poprzez tę kartę anioły mówią ci, że właśnie w tej chwili nadszedł odpowiedni moment na zrealizowanie tego, co już od dawna chciałeś zrobić.
Teraz masz szczególnie możliwości, silne pozytywne wsparcie lub pojawia się wyjątkowa konstelacja astrologiczna, która otwiera przed Tobą wszystkie drzwi. Bądź odważny i podejmij próbę. Spójrz w dal i sięgnij po to, co oferuje Ci życie. Niezależnie od Twojej sytuacji, ta propozycja otoczona jest niebiańską opieką i zjawia się w odpowiedniej chwili właśnie teraz. Złoty impuls, kochani. Przeczytaj książkę, którą już dawno chciałeś przeczytać. Zapisz się na zajęcia, na które zawsze chciałeś się zapisać. Zacznij nowe hobby. Maluj, tańcz, rób to, za czym tęskni teraz Twoja dusza. Wszystko, czego teraz dotkniesz, mówiąc przenośnie, zmieni się w złoto. Zacznij od razu robić coś dobrego dla siebie i dla innych. Czy wy to słyszycie, jaka karta wyleciała? Wszystko, czego dotkniesz, zamieni się w złoto. Tak mam sobie powtarzać. No chyba że niekoniecznie chcecie mieć złote szklanki. Złote szklanki, bo złoto, srebro i miedź jest nam też bardzo potrzebna, wiecie, do życia. Więc sobie dotykajmy i zamieniajmy wszystko tak, jak chcemy. Przytulam, kochani, życzę cudownego poniedziałku i taki cały tydzień będzie. Przytulam, Magda.